Dzień dobry, mam na imię Jagoda, a to jest kanał Naga Art Gallery. Chciałabym opowiedzieć troszeczkę o najbliższym projekcie, którym będzie wystawa w Galerii Sztuki Współczesnej NAGA w Sosnowcu. Wystawa ta zatytułowana jest Kod Kijowa - Pejzaż osobisty Albiny Litvinovej. Autorką jest ukraińska malarka, która przyjechała do Polski, ponieważ musiała uciekać przed wojną. Miała ze sobą swoje akwarele, które wykonywała w plenerze w swoim rodzinnym mieście. Będzie pokazana architektura Kijowa i 12 obiektów, kluczy, które Albina wybrała, żeby przedstawić swoje rodzinne miasto. Są to interesujące budowle, niektóre z nich już nie istnieją. Ciekawostką może być też to, że pochodzą z różnych epok, z różnych czasów. No i ten cykl prac jest wspomnieniem Albiny po mieście, które niedługo potem musiała opuścić. Chciałabym Państwa bardzo serdecznie zaprosić na wernisaż do Sosnowca na ulicę Wspólną 22 10 grudnia o godzinie 19. Ale żeby to wszystko mogło się udać i żeby ten wernisaż się odbył, to potrzebujemy, abyście Wy także współorganizowali tą imprezę. Wernisaże w Naga Art Gallery są otwarte, są za darmo. Żeby to mogło się udać, potrzebujemy wsparcia. W związku z tym założyłam zrzutkę na stronie zrzutka.pl i tam można już w tym momencie kupić kalendarz na rok 2023. Kalendarz kosztuje 50 zł i to jest taka cegiełka, która pomoże nam zrealizować wystawę. Jest tam do wyboru możliwość wykupienia takiej kawki, cegiełki w galerii wśród obrazów. Jest jeszcze taka cegiełka za 30 zł i to jest cegiełka niespodzianka. Mogę powiedzieć tylko, że... albo może nic nie powiem. Zapraszam bardzo serdecznie, żeby wspierać. Suma, którą zbieramy, troszeczkę ponad 2000 zł, pozwoli ona nam pomalować ściany, zaopatrzyć się w specjały kuchni ukraińskiej na wernisaż, oprawić pracę Albiny w paspartu. Nie jest to spora kwota, natomiast bardzo będzie pomocna. Dzięki Państwa wsparciu będzie możliwe to, że ta wystawa się odbędzie. Zapraszamy na wernisaż, będzie jak zawsze Cudownie, miło, ładnie i będzie można się dowiedzieć paru rzeczy na temat obrazów, na temat malarstwa, autorki, która zamieszkuje teraz Sosnowiec. Pod spodem będzie podany link do zbiórki, do zrzutki. Dziękuję bardzo i zapraszam do polubienia strony Naga Art na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie. I widzimy się na wernisażu.